Witam! W tym odcinku i tutorialu zarazem chcielibyśmy Was nauczyć układać kostkę Mirror Blocks. Dobrze, kostkę się układa jak zwykłą 3x3, z tym, że ona jest na kształty, co utrudnia troszeczkę zadanie, bo trzeba dopasować kształty, ale ogólnie się układa mniej więcej tak samo jak 3x3. Dobrze, zaczniemy od pomieszania. Notacja też taka sama jak w 3x3, więc myślę, że nie będziecie mieli kłopotów. Dobrze, kostkę mam już pomieszaną. Aha, jeszcze jeden bardzo ważny szczegół. Teraz musimy znaleźć, która jest żółta ściana, a która jest biała ściana. Ja to poznaję po tym, że u mnie jest takie wgłębienie na jednym środku. To jest żółta ściana, a to jest biała ściana. Ale można też rozróżnić po tym, że ten jest najbardziej wklęśnięty klocek, a ten jest najbardziej wysunięty. Widzicie? Tak wystaje bardzo mocno. Dobrze, to znaczy, że to jest biała ściana. Teraz dopasowujemy klocki. O, tu już tam się jeden zrobił, tak żeby było właśnie tak, patrzcie. Że tu w linii można palcem przejechać gładko i tu, żeby kształt po prostu dopasowywał się. To teraz szukamy takich klocków. Ja już układałem kilka razy i poznaję mniej więcej, gdzie który musi być. Więc wiem, że ten na przykład będzie tutaj, bo jest dosyć duży, więc go wyjmuję i teraz kwestia dopasowania, na którym środku. Tu jest nie, bo tu jest dziura, tu też jest dziurka, a tu jest po prostej linii, więc w dobrym miejscu, więc obkręcamy i jest, widzicie, już dwa ramiona krzyża. To się układa jak zwykły krzyż 3x3, więc z tym też nie powinniście mieć kłopotów. Więc tu tak troszeczkę przyspieszę, żeby nie za długo mówić o głupotach prostych. No, siup, siup, o. Widzicie? Krzyż już mam zrobiony. Tutaj zgodnie ze środkami. Teraz wstawiamy, aha. I tu można układać to metodą LBL oraz Friedrich. Ale ja bym tu preferował metodę LBL, ponieważ Friedrichem jest na początku przynajmniej bardzo trudno to się pokapować, gdzie jakie kształty leżą i w ogóle. Dobra, to przejdziemy do wstawienia narożników metody LBL. Ja nie sądzę, żeby ktoś układał kostkę Mirror Cube, a nie miał w rękach zwykłej 3x3, więc... Ale jednak tak się zdarzy, to odsyłam do tutoriala 3x3. Dobrze, wstawimy narożniki teraz. Ja wiem, że dosyć szybko kręcę, ale no nie powinniście mieć z tym kłopotów, jak układaliście już 3x3.
Dobrze. Narożniki wstawione, czyli ścianka ułożona. Zgodnie ze środkami. I pierwsza warstwa, tak? Dobrze. To teraz będziemy drugą warstwę układać. Tu już nam się przyfarciło, że jest jeden ustawiony, tak? Dobrze. Jak to zrobić? Szukacie na tej górnej ściance klocka, który będzie miał zgodny ze środkiem, był w linii prostej, tak, o, że można palcem przejechać. Dobrze, i że nie będzie na górnej ściance. I tu mam taki przypadek, patrzcie. Tu można palcem gładko przejechać, ten jest tu na swoim miejscu, a tu nie jest. Bo jakby było tak, że o, widzicie, właśnie tu, że tu jest gładko i tu jest gładko, to znaczy, że ten klocek będzie tu właśnie. A ten musi być albo w lewo, albo w prawo. I teraz druga część, szukamy, w której będzie, gdzie będzie, w lewo czy w prawo. Więc zjeżdżamy w lewo, patrzymy, zgadza się z tym środkiem i z tym. Więc będzie on musiał wyjść tu. Więc algorytm na lewo z LBL-a drugiej warstwy. Dwa klocki drugiej warstwy już mamy wsadzone tutaj. Szukamy trzeciego. Ten jest zgodny, ten jest zgodny, ten... O, tu mam jednego i on musi wyjść tu. Więc robię algorytm. I ostatni teraz. O, jest tu. Dobrze. Druga warstwa zrobiona. Teraz przejdziemy do najtrudniejszego etapu, czyli górna warstwa. Układa się go też podobnie do 3x3, aczkolwiek to jest moja własna metoda. Możecie znaleźć inne na YouTubie, więc nie wiem, mi się ta wydaje najłatwiejsza. Szukacie, co wam powstało, czyli ja tu mam tak, że to jest położone i to jest położone, czyli taka, jak gdyby taka L-ka ustawiona, więc robimy algorytm na L-kę z LBL-a, bądź z Friedricha, jak kto chce, żeby był krzyż. Jak już jest krzyż, to teraz trzeba go spermutować tak, żeby klocki krawędziowe, czyli te, te i te, były zgodnie z tymi, tak jak tu. Widzicie? O, zgodnie. Dobrze, patrzymy. Ten musi wejść tu, klocek. Więc ten musi wejść tu, ten musi wejść tu, ten musi wejść tu. Więc robimy algorytm na permutację krawędzi z LBL-a. I o, jest źle ustawiony. A, to może być jeszcze taka sytuacja. O, właśnie akurat mi się pięknie zrobiło, bo Że dwa macie ustawione, dwa na dobrym miejscu, a dwa źle. Mogą być dwa tu, dwa tu, dwa tu obok siebie i dwa naprzeciwko siebie. Ale może być też taka sytuacja, że te dwa naprzeciwko siebie są dobrze oraz te dwa naprzeciwko siebie są dobrze. I jak ustawicie tak, to te dwa pasują, a jak ustawicie tak, to te dwa pasują. Więc wtedy w takiej sytuacji robicie algorytm na zrobienie krzyża z LBL-a, czyli R, U, R', U, R, U, U, R'. I wtedy powinno być jedno ramię. A jak macie tak, że są dwa ramiona zgodne, to szukacie, żeby tylko jedno było zgodne. No, akurat trafiłem, tu jest. To teraz tak. To musimy iść tu. Więc robimy algorytm zgodnie z ruchem wskazówek zegara na zamienianie krawędzi z LBL-a. O, i widzicie, krzyż jest ułożony zgodnie z bocznymi ścianami. Teraz krok trzeci, nie, ostatni, przepraszam, czyli zamienianie narożników. Tu mam akurat prostą sytuację, ponieważ tu już nam się jeden wstawił na dobrym miejscu i nie trzeba go odwracać. Szukamy, jak musi nam zejść klocek, czyli tak, ten musi wyjść tu, ten musi wyjść tu, a ten musi wyjść tu. I wtedy wszystkie będą na swoich miejscach. Więc to jest algorytm taki z Friedricha, znany wam, bądź z LBL-a. LBL-em też go przedstawialiśmy w naszym tutorialu. Ale patrzcie, tu jest tak, że muszą wyjść tak. Mogłoby być tak, że ten musi wyjść tu, ten musi wyjść tu, ten musi wyjść tu. To robicie dokładne przeciwieństwo. Postaram się zrobić taką sytuację. Algorytm, żeby wszystkie były dobrze, że ten musi wyjść tu, ten musi wyjść tu, a ten musi wyjść tu. Algorytm robię. Znany też jest z metody LBL. O, nie wiem, czy się już powtarzam, dobra, nieważne. O, widzicie, teraz te dwa już nam się akurat dobrze odwróciły. I te dwa są źle, znaczy na swoich miejscach, ale źle obrócone. Tu <laughs> moja koleżanka wycwaniakowała taką metodę, że odwracamy klocki i po prostu jest kostka ułożona, ale jak chcesz się nauczyć na poważnie, to jeszcze jeden mały algorytm, który powinniście znać z naszej metody 2 na 2 dla początkujących. Algorytm, że robicie R', D', RD 6 razy i wam kostka wraca do sześcianu. Z tym, że tak, zrobimy R', D', RD, R', D', RD, R', D', RD, R', D', R, D. Widzicie? Klocek mi się odwrócił w dobrą stronę. Teraz podjeżdżam tym złym i robię jeszcze R', D', RD, R', D', R i D. I teraz tylko dojeżdżam i jest kostka ułożona. Ale jak już mówiłem, może być jeszcze jedna sytuacja, więc postaram się ją sprowokować teraz szybko dla was.
O tak. <clears throat> Dobrze, jak już mówiłem, że wtedy było, że ten musi wyjść tu, ten musi wyjść tu, a ten musi wyjść tu. A teraz jest na odwrót, że ten musi wyjść tu, ten musi wyjść tu, a ten musi wyjść tu. To jest też algorytm z Friedricha znany. Na odwrót, dokładna odwrotność, czyli algorytm wygląda następująco. I kostkę trzeba, przepraszam za telefon, kostkę trzeba trzymać tym, wtedy ten się nie ruszał, był z lewej strony, a teraz ten się nie rusza, jest z prawej strony. Przepraszam na chwilę, drzwi zamknę. Dobrze, już jestem. Więc tak, jak już mówiłem, klocek, który jest dobrze, trzymamy tu i robimy algorytm. L prim, F, przepraszam, muszę sobie, A. Nie, zapomniałem algorytmu, czekajcie, przypomnę sobie. Aha, dobrze, już pamiętam. L prim, L, przepraszam, F prim, L, B, B, L prim, F, L prim, L, B, B, L, L. Kostka ułożona. Dobra. Dzięki, że mogłem wam pomóc. Komentujcie, subskrybujcie. Jakbyście mieli jakieś pytania, piszcie. No i cześć, czołem.